Kochani, witam Was serdecznie. Chciałabym króciutko powiedzieć Wam o tym, jak sobie poradzić, jak przetrwać w tym trudnym czasie izolacji. W tym, że przyszedł kryzys, ponieważ już jesteśmy długo w tym czasie i nie widać końca i też nie wiemy, kiedy się ten czas izolacji skończy, dlatego zaczyna być nam trudniej. Ważne, myślę sobie, jest to uświadomienie sobie, że jesteśmy w takiej w takim miejscu. Jesteśmy w takiej pętli, w której e, kręcimy się wokół tego samego tematu, czyli cały czas mamy te same osoby wokół, e, te same twarze, e, tą samą perspektywę i jakby to jest jeden temat. Tak, my jesteśmy tutaj w środku e, i jest tak, jak, e, tak jak jest. Dobrze byłoby, e, żebyśmy umieli sobie zorganizować takie momenty, w których wyskakujemy z tej perspektywy. To jest pewne oszustwo <laughs> dla naszego mózgu, ale pozwoli nam sprawić, że poczujemy się lepiej i będziemy lepiej funkcjonować razem z naszymi dziećmi. Co to znaczy wyskoczyć na chwileczkę? To znaczy oderwać się od tej perspektywy, w której tutaj jesteśmy. Nie możemy wyjść z domu, nie możemy zrobić tego, co zwykle robiliśmy, czyli nie wiem, jechać do kina, na zakupy, na spacer dłuższy, czy spotkać się z koleżanką na kawie, ale możemy zadzwonić do koleżanki i porozmawiać z nią o czymś, co nie jest związane z tematem takim, jaki mamy teraz, czyli zagrożeniem wirusem i nie mówimy o tym, tak? Bo o tym właściwie nie da się w ogóle nie mówić, ale mówimy krótko po to, żeby przejść płynnie do innego tematu, czyli szukamy tematów zastępczych. Takim wyskoczeniem z tej perspektywy może być też znalezienie przez chwilę czasu na to, żeby obejrzeć sobie jakiś głupawy film, <laughs> który, którym się pośmiejemy. Wyskoczeniem może być posłuchanie ulubionej piosenki. W ciągu dnia mam kilka takich momentów, w których zmieniam na chwilę perspektywę po to, żeby nie zwariować. Myślę o sobie, ale też myślę o moich dzieciach, żeby razem współpracować i być w zgodzie i nie, nie szarpać się, nie walczyć, żeby tych emocji trudnych było jak najmniej. Muszę myśleć o tym, jak przez chwilę zmieniać perspektywę. Zachęcam Was do tego, żebyśmy właśnie w ten sposób potraktowali ten czas, w którym jesteśmy. Poszukajmy takich momentów, w których możemy na chwilkę zmienić perspektywę. Spróbujcie, polecam, warto.